Witajcie w filmie informacyjnym, który zapowiedziałem w ocenie książki. Powiem wam w nim o nowościach na kanale i o usprawnieniach filmów, choć nie będą one jakieś gigantyczne. Po pierwsze, zamierzam opóźnić godzinę publikacji z ósmej na szesnastą, ponieważ jak dobrze wiadomo, wtedy dużo więcej ludzi jest w swoich domach, a częstotliwość publikowania filmów pozostaje bez zmian. Przerobię także opis na dokładniejszy i bardziej opisujący moje działania. Na sto procent dodam kilka błyskotek do banera, aczkolwiek nie jestem pewien zmiany awatara. Stworzę ankietę, w której będziecie mogli zagłosować, czy ma zostać obecny awatar, mam dodać ten nowy, czy stworzyć może jakiś inny. To koniec zmian kanału samego w sobie. Co do filmów, to zmieniłem trochę styl miniaturek, który według mnie przypomina teraz komiksowy. Niestety na czas nieokreślony w filmach nie będzie intra. Spowodowane jest to kilkoma komentarzami, a także sugestiami kolegów, jako iż nie pasuje ono zbytnio do kanału i prawdę mówiąc jest w tym trochę racji. Wziąłem się za robienie intra w stylu Marvela, gdyż wyglądało ono doprawdy świetnie, ale niestety nie jestem specem od jakichś takich animacji, sobie odpuściłem. W bliższej przyszłości będę musiał wymyślić jakiś ciekawy projekt, no albo po prostu lepiej poznać któryś z programów graficznych i spróbować zrobić właśnie intro w marvelowskim stylu. Outro także zostało ulepszone, choć minimalistycznie o kilka napisów. Jeśli chodzi o głos, to powinien on być ciut lepszej jakości, lecz nie sądzę, by było to jakoś mocno zauważalne. Serię, którą wybraliście w ankiecie, była Assassin's Creed Unity na sto procent i to właśnie ona będzie głównym tematem na kanale przez najbliższe miesiące. Oczywiście nie zabraknie ciekawostek, rankingów, ocen i innych miniserii, a dodatkowo postaram się przygotować jakieś odskocznie od dominującej serii. Jak to już zwykłem mówić w tego typu filmach, w komentarzach piszcie najróżniejsze swoje sugestie co do tych wszystkich aspektów, które w owym materiale wymieniłem. Tradycyjnie dzięki za oglądanie, zapraszam do zostawienia oceny w postaci łapki wraz z komentarzem, a także zasubskrybowania kanału wraz z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. A więc dzięki za oglądanie i cześć!